Robię kolczyki z takimi różyczkami. Tu jest mój warsztacik. To sreberko. Trzy kółeczka. Lut Easy, oznaczenie E. Lutówka, palniczek, kowadełko, obcążki i takie różne bajery. I lutowanko. Teraz potrzebuję malutki kawałeczek lutu i nakładam lucik. Tutaj. Trochę to zajmie. I trzeci. O, już się pojawił lucik tutaj i starczy. Tego sobie odsunę. Takimi kółeczkami podgrzewam cały element, żeby się zrobił taki czerwony, potem biały i później grzeję sam lut. Teraz to samo robię z kolejnym elementem. Podgrzewam kółeczkiem cały element. Uważać trzeba, żeby nie stopić wszystkiego. A na sam koniec podgrzewam sam lucik. Żeby mieć pewność, że wszystko jest dokładnie polutowane, odwrócę sobie te elementy i podgrzeję ten sam lut jeszcze z drugiej strony. On wtedy się stopi jeszcze raz i popłynie w kierunku najcieplejszego miejsca, czyli popłynie mi tutaj do góry. Dlatego podgrzewam jeszcze z drugiej strony. Teraz wezmę sobie taką mandrylkę i zrobię z tych elementów równe kółeczka. Młotkiem uformuję je w równe kółka. No i teraz będę montowała krabki. Po jednym elemencie ustawiłam sobie taką konstrukcję z pensety i nakładam lucik.
Chętnie zrobię to samo również dla Królestwa.
Po jednej krabce będę dolutowywać.
Przyda nam się wsparcie na wyprawie. Ivor i Nurka, pójdziecie z nami.
Tak jest, królowo.
Zapraszam do rur!
Jej, tak mniej więcej czuję się.
Własność.
W kolejce, więc moja kolej.
A dla ciebie mam przyjacielski uścisk dłoni.
Królowo, a co ze mną?
Już ci dałam latający talerz. To symbol twojej swawolności.
Mam go cały czas przy sobie.
A gdzie J P?
Wpisałem nie ten kod. Zapraszam za mną.
Skąd wziąłeś te wszystkie
Otworzyłem tutaj ulubiony...
buty?
Oczywiście są dzieciaki, które mają trochę za dużo energii i muszą ją zrzucić. Dla nich zrobiłem siłownię. Dżunglową siłownię. Dobra, no to wio. dwadzieścia bez...
Wystarczy mi zacząć siłowni, ale kiedy już to zrobimy, powinno działać natychmiast.
Wiedziałem, że sobie z tym poradzisz.
Zmieniać własne życie każdemu dziecku. To o wiele ważniejsze niż jakaś tam zabawa. Zabawa to rzecz święta, nie ma nic ważniejszego. Jak mam siedzieć i gapić się w
To wtedy wszystko zrozumiecie.
Teraz dolutowuję takie malutkie uszko,
To oznacza,
bo te trzy elementy będą się ze sobą łączyły. Trzeba zrobić to ostrożnie, bo tu już jest zrobiony przedtem lut. Trzeba ostrożnie robić, żeby nie rozlutować tego, co już wcześniej zostało położone. Grzeję nawet troszeczkę z boku, nawet pod, grzewam samą podstawę, nie tyle co samo uszko. No i teraz sobie ustawiam, jak to będzie wyglądać. Odmierzę sobie wysokość krapek. Takim cyrklem zaznaczę sobie, zrobię ryski na krapkach, żebym wiedziała, gdzie obciąć. I obcinam. I teraz trzeba trzymać te kawałeczki, bo można je dalej przetopić i użyć do następnej pracy. Trzeba trzymać, żeby nie odskoczyły, bo potem jest szukanie po całej pracowni. Dobra, teraz biorę cienki, cienki drucik i tu muszę dolutować z tej strony uszko, żeby to się trzymało jedno drugiego. To sobie zdejmę.
Zrobię taką konstrukcję tutaj ruchomą. Muszę jeszcze dolutować. Z tej strony mam płaskie uszko, a z tej będzie takie pionowe. Tu. I tu drugie. A tu będzie sztyft, bo to jest kolczyk. Więc takie uszko muszę delikatnie tu dolutować i nie rozlutować sobie tego, co już tu zrobiłam. Więc mam tu cienki drucik. Nie mam pojęcia, czy to widać. Na tym druciku jest już zrobiona taka pętelka. Teraz to utnę. Staram się robić zawsze jak najmniejszą. Wtedy jest to tak elegancko, precyzyjnie. Tu trzymam palcem, bo za chwilę będzie szukanie. Dobra, jest jedna. Potrzebuję dwie do jednego kolczyka, więc jest narzędzie z zaokrąglonymi końcówkami. Tu mam malutki obceń. Jak najmniejszą pętelkę staram się zrobić, żeby to nie wyglądało topornie, ale delikatnie. I obcinam. Trzeba pamiętać, żeby trzymać to jedną ręką. Jak nie przytrzymam, to będę zaraz szukać. Tu palcem trzymam, żeby nie strzelił. No i mam. Te elementy, które przycięłam, muszę sobie doszlifować, bo one muszą być równe. Tutaj widać, że jest ślad po narzędziu, więc muszę wziąć pilniczek i te końcóweczki tu, te dwie obcięte, ładnie sobie wyszlifować, żebym sobie mogła tu dolutować. Więc biorę i szlifuję. Teraz najlepsza część zabawy. Trzeba sobie te dwa, te elemenciki ułożyć tak, żeby nam się dobrze trzymały i żeby nie uciekały przy spawaniu. Więc tak, udało mi się dolutować z jednej strony i nie rozwalając całej reszty. To jest trudne lutowanie, bo elementy są malutkie. Trzeba uważać, żeby nie rozpuścić lutu, który już jest na miejscu. Tak to wygląda. Teraz podgrzeję z tej strony. Niestety nie mogę tego sfilmować, bo nie mam operatora, a muszę się skupić na podgrzewaniu odpowiednich miejsc. Mam nadzieję, że nie zniszczę tego. Biorę się za lutowanie drugiej strony.
Udało się z drugiej strony też polutować. Widać, że ten lut wpłynął. To są te jaśniejsze elementy na łączeniu. Widać, że ten lut się rozpuścił i wpłynął w odpowiednie miejsca. No i teraz to ciach trzeba przygiąć i wszystko razem połączyć, uważając, żeby nie zepsuć reszty. Bardzo ważną rzeczą przy lutowaniu jest to, żeby te elementy, które lutujemy, były czyste. Nie trzeba dotykać palcami przed lutowaniem, pokryć lutówką, a przedtem wyczyścić cieniutkim papierem, papierem ściernym o bardzo delikatnej gradacji, bo inaczej lut nie popłynie. Lut popłynie tam, gdzie jest czysto i zawsze płynie tam, gdzie jest najcieplej. Więc możemy tutaj palnikiem sobie regulować, czy chcemy, żeby popłynął do góry, czy do dołu. To wtedy podgrzewamy ten element, który chcemy, żeby został polutowany. Zawsze popłynie tam, gdzie jest najcieplej. Nigdy on nie, nie kieruje się grawitacją, tylko temperaturą. Tu sobie wyczyszczę, zanim zacznę lutować. Znowu lutówką. Lutówka będzie zapobiegała powstawaniu takich tlenków, które nam nie pozwolą polutować. Lut musi mieć czysto, nie dotykać już trzeba palcami. Czysto i ciepło i wtedy też nie może być szczeliny między dwoma elementami, które lutujemy. Nie może być szczeliny. One muszą do siebie dobrze przylegać. No, no mówią złotnicy, że lut nie uzupełnia jakichś ubytków czy szczelin. No to jest bardzo, bardzo wąsko musi być i bardzo ściśle muszą przylegać te elementy, bo lutem niczego nie uzupełnimy. Musimy mieć tylko, możemy je połączyć. Musimy mieć dobrze przyszlifowane, dobrze połączone i spasowane i dopiero wtedy lutujemy. Teraz to przygnę, położę lut, no i postaram się zamknąć. Nie wiem, czy to widać dobrze. Dobra, mam to ułożone. To jest element tutaj, ten kawałeczek, który będę spawać, lutować. Liczę na to, że nie zniszczę, że nie rozlutuję reszty. Ta metalowa pensetka będzie odbierała ciepło od tego srebra, którego dotyka. Więc mam ten jeden tylko elemencik do zlutowania i trzeba uważać, żeby nie zepsuć reszty. No i dobra, znowu lutóweczka.
Tu mam maleńki kawałek lutu. Układam go i za chwilę dolutuję jeszcze kolejne uszko. Potem sztyft, polerowanie i oprawa różyczek.
I tutaj widać, że wszystko jest ruchome, nic się nie dolutowało na stałe i o to właśnie chodziło.
Widać, że całe, wszystkie części są ruchome. Amoniak na ciepło. Niech jeszcze posiedzą chwilę. To wszystko, całą pastę polerską wyczyści. Będą bialutkie. Teraz nabiję swój imiennik i znacznik próby. Imiennik nadaje urząd powiatu, każdemu złotnikowi indywidualny znak. I ja zaznaczam swoje wyroby tym imiennikiem. To jest mała próba i imiennik. A to jest efekt końcowy. Tak wyglądają kolczyki gotowe.
Ej, widzisz? Widzisz? Au. Czekaj, zobaczę. E. Co jest? Ja jestem przerażona. Acz! Pro, nie przeszkadzaj, no błagam!